W poniedziałeczek rano, zimno jak cholera w Londynie. Ale mam dobrą informację od razu w poniedziałek z rana. Pamiętacie to Audi A4 z 2010 roku, co kopciło jak z komina, klient tak kupił. No i klient raczej nie chce tego oddawać. Dostałem dzisiaj informację, dostał wycenę, no i on chce, żeby to było zrobione. Więc mamy remont silnika. I się pytał, czy damy radę to zrobić w 2 tygodnie. No oczywiście, 2 tygodnie to może zrobić nawet dwa takie silniki, jak i nie więcej. I ten, ale chodzi o to, no nie w tym warsztacie, nie? Jest tyle pracy, tyle mamy pracy, że prywatni klienci przyjeżdżają na serwisy, na przeglądy, plus jeszcze to, co nie przejdzie tam przeglądu, na szybko musi być zrobione, przecież klient nie będzie czekał nie wiadomo ile na przegląd. No i kontrakty firm, serwisy, plus przeglądy, plus jeszcze coś, co się tak zepsuje van, jakieś światełko się pojawi na desce czy coś. No a takie firmy zazwyczaj nie lubią czekać, uwierzcie mi. Chcą mieć vana na zaraz. No i jest roboty multum, no to szef już mi od razu powiedział, że zaczynam to teraz, w poniedziałek z rana, ale że będę zapierany od tej roboty. No mówię, wiem, przecież to normalne, no nie mamy tylko tej roboty do zrobienia. No ale biorę ją, spuszczam płyny, wyciągam silnik. No i powiem wam, że nie wygląda tutaj tak to aż tak źle, no aż tak tragicznie. Nie ma lipy, zaraz pierwsze co to jak będę spuszczał wszystkie płyny, olej ze silnika, to ściągnę sobie odczynnik z klimatyzacji. Ściągniemy cały gaz, wszystko. No i tak, a tak to w miarę dużo miejsca tutaj jest. Wydaje mi się, że raczej wyciągnę sam silnik. Ściągnę tutaj przód. Wyciągnę sam silnik, a zostawię skrzynię na samochodzie, bo w razie czego ja, żeby go wypchnąć, ale raczej nie będziemy potrzebować, bo jestem na tylnej rampie, to tak, żeby nikomu nie przeszkadzać. Ale wydaje mi się, że raczej tak. Wydaje mi się, że kiedyś chyba już wyciągałem silnik z takiego auta. Więc zaraz sobie pewnie przypomnę, jeśli to robiłem. Ale wydaje mi się, że skrzynia na pewno zostanie. Odkręcę skrzynię. Po prostu. Zobaczcie jeszcze, jak to spod spodu będzie wyglądać. Jeśli będzie wyglądać to dobrze, to odkręcę skrzynię od silnika, wyjadę silnikiem w przód. Nie będę go zsyłał tak jak ostatnio przy Corsie, jak to robiłem, że w dół. Tylko wtedy już wezmę sobie żuraw do silników i wyjadę z przodu, bo ściągnę przód. Ale zobaczymy, jak to będzie zaraz wyglądać. Muszę się najpierw rozejrzeć dookoła. No, odkręciłem całą obudowę pod silnika, mówię, spuszczę olejek sobie. No ale powiem wam, że tak. Na początku było mega ciężko, myślałem, że urwę. No ale teraz troszkę już się ruszyło, już jest w połowie. No ktoś tak zniszczył gwint, że to będzie ciekawe. Będziemy musieli zrobić chyba od nowa.
No jesteśmy już na takim etapie, zdjąłem tutaj zderzak, koła pościągałem, tutaj nadkola troszeczkę sobie dałem do przodu. No i powiem wam, że tutaj zderzak, o tutaj, kręci się na dwie nakrętki. Kurczę, i myślałem, że będzie to wszystko. O, pokażę wam tak. Widzicie? Te dwie nakrętki od dołu. Myślałem, że będzie to wszystko, ale nie chciał mi zejść. Dopiero tutaj dopatrzyłem, tu jest jeszcze jedna śrubka. To jest wkręcona do zderzaka, dlatego tutaj trzyma zderzak. No ale tak, zderzak ściągnięty. Ściągamy tutaj teraz gaz. No i bierzemy się za ściąganie, już olej spuszczony. Płyn chłodniczy spuszczony. No dobra, mamy Audi teraz w takim już etapie. Ściągnąłem cały przód. Tutaj chłodnicze, cooler, wszystko jest razem, światła razem. To jest sporo odpinania jest. To jest jeszcze olej do skrzyni biegów. Tutaj go odpiąłem, pozaślepiałem takimi tymi, żeby nie ciekł. No i to silniczek mamy już tak jakby no na wierzchu. Jeszcze tutaj odepniemy DPF, a tutaj parę rzeczy jest jeszcze do odpinania. Elektryka cała dookoła. No ale już tak to wygląda. No i dobra, tutaj tam całe te wiązki już mam zarzucone na strony. Cały silnik jest odpięty. Zostawiłem tylko prądy, znaczy kable prądowe, no. Do alternatora, tutaj do rozrusznika i odpiąłem prądy główne, one wyjadą mi ze silnikiem. Tutaj idą tędy, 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 odpiąłem tutaj stąd. No i tak, teraz jeszcze tutaj odkręcam tylko masę, która jest potrzebna pewnie tutaj do wiatraka. Więc muszę odciągnąć, ściągnąć jeden kabelek. Druga masa zostanie. Ona zostanie odkręcona tam stamtąd ją odkręcę. A, bo w sumie zostanie tutaj. Tą sobie w sumie odkręcę. O, wyjedzie ze silnikiem. To sobie skręcimy. Nam nie zginęło. No i teraz całe te prądy, cała ta masa nam wyjedzie tutaj ze silnikiem. A teraz się biorę tutaj za wykręcenie tutaj tych sporników, tej łapy. Sobie wyślę silnik do góry. Dam jakiś support. Wyciągnę rozrusznik, bo z rozrusznika będę musiał odkręcić drive plate. Tam będą 4 śruby, żeby odseparować skrzynię, bo chcę torque converter zostawić razem ze skrzynią. Ale to jeszcze będę musiał exhaust, DPF cały, nie DPF, tylko katalizator zrzucić. Ale to zaraz wyślę i zobaczę, jak to tam będzie. Tutaj podkręcałem od góry już od skrzyni biegów. To więc tutaj już od góry mamy ją luźne. I wiecie, co jest za ciekawostka? Kurczę, te śruby praktycznie nic nie ważą. Nie wiem, z czego one są, z plastiku.
I say fucking hell. No i dobra, wyciągnęliśmy tego Monstera 1.8. No powiem wam, że tutaj to o tą właśnie śrubę mi chodziło. Tego nie dotykałem, odkręciłem go tutaj. Odkręciłem tutaj wspornik. Tutaj jest taka tulejka od tego, to musicie go trochę podgiąć, nic się nie stanie, nie bójcie się. No ale tą poduszkę to wykręciłem całkowicie, nie? I podpinałem węże stąd, bo węże wcześniej były, ale odkręciłem tutaj stąd tą poduszkę, żeby mieć więcej miejsca. No i tutaj widzicie, to konwenter jest, teraz go tylko przymocuję czymś, żeby mi nie wypadł w razie czego. No i poduszkę, skrzynię potem musimy podnieść troszkę, żeby ją potem wsadzić, ale na razie tym się nie przejmuję. Rozbieram to tutaj, cały osprzęt muszę ściągnąć, bo będziemy rozkręcać głowicę, wszystko rozrząd ściągać, żeby zobaczyć, jak wyglądają tłoki, będziemy wyciągać wszystkie tłoki. Wszystko po kolei, no ale to tak to wygląda. No ja to zrobiłem tam tym sposobem. A, jeszcze tutaj tą poduszkę, co wykręciłem, to raczej ona będzie do wymiany, bo jest cała spękana, nie? Zobaczcie. Tutaj jest całe rozwalone. No. Ale tak to zobaczymy. Dobra, biorę się za rozkręcanie teraz tego. Samochód se może iść do góry. No i tutaj jest jeszcze ten rozrusznik, widzicie? Taki buster. No żeby go wyciągnąć tutaj tędy, trzeba ten spornik odkręcić. Ten spornik jest skręcony z drugiej strony. Z dwóch stron. No to powiem wam, no ciężko. No chyba że jeszcze tutaj się możecie pokusić o to i rozkręcić. Ale to pewnie są jacyś eksperci od Audi, którzy to robią szybciej. No. To jest mój dopiero drugi silnik przy Audi. Pierwszy robiłem chyba 3 lata temu, jak się nie mylę. No ponad 3 lata będzie. Tamten był 2.0. Też benzyna, ale taki tak sam, no tak samo praktycznie wyglądał. Ale no nie pamiętałem zbytnio dużo tam niektóre rzeczy. Dobra, nie przedłużam, biorę się za rozkręcanie, za rozbieranie go. No i dobra, jest sam blok z głowicą, sam słupek. No i możemy kończyć poniedziałek na dzisiaj. Udało się sporo zrobić w jeden dzień. No jeszcze tam parę małych robótek robiłem podczas. Gdyby nie one, to już podejrzewam, że głowica byłaby ściągnięta. Ale to nie robimy na wyścigi, robimy, żeby dobrze zrobić. Zostawimy go dzisiaj już w takim etapie. Jutro będziemy głowicę ściągać i resztę. No i rozebrałem już tutaj do rozrządu. Powiem wam, że no, ten rozrząd to wygląda kosmicznie. Nie robiłem jeszcze rozrządu przy takim aucie. Przy tym aucie akurat, przy tym 1.8. Tutaj w ogóle to lokalizacyjne na przednie koło pasowe. Tutaj są balans shafty, obydwa. I trzeba dobrze ustawić, bo potem auto będzie mogło mieć wibracje, jakieś źle ustawić. No i tutaj cały rozrząd. Wygląda to kosmicznie. No ale dobra, w takim stanie muszę to zostawić, bo jest nowy dzień. No i muszę robić sprzęgło. Mam sprzęgło chyba przy jakiejś Astrze czy Corsie, nie wiem. Przy jakimś Oplu. Ale tak wam chciałem tutaj wizualnie pokazać, jak to wygląda.
No dobra, w końcu po półtora tygodnia mam okazję znowu pracować na tym silniku. Nie no, musimy go teraz rozebrać, co nie? Troszkę to trwa. Tak jak mówiliśmy, że klient chciał 2 tygodnie, ale to nie, szef już mu powiedział wtedy z miejsca, że to nie da rady, nie? Że przed świętami ten samochód dostanie. <laughs> No tutaj to przed świętami tak, to dobry termin. Z takim natężeniem pracy, które robimy, to nie ma czasu, żebym tylko stanął i to robił, no. Jakbym tylko stanął i to robił, to już by tego samochodu tutaj by nie było, bo półtora tygodnia minęło. Dobra, co teraz będę robił? Ustawię sobie teraz rozrząd. Mam na wzór autodaty, bo tutaj nie widzę, żeby były jakieś piny blokujące czy coś na autodacie. Zazwyczaj on ma tutaj dużo znaków. Na autodacie widać, że na łańcuszku powinny być znaki, tutaj są wszędzie znaki. Ja sobie go ustawię tak, jak powinno być. Wezmę pierwszy tłok na górne, na martwe położenie, do samej góry. No i wtedy sobie poznaczę wszystko po swojemu, tutaj wyczyszczę, sobie tutaj to poznaczę. No i wtedy wezmę się za rozbieranie, bo wtedy przy składaniu będzie mi łatwiej, jeśli będę miał wszystko potem ustawione na swoje znaki. No i dobra, to sobie już w miarę to obczyściłem, zaraz będę zaczął, ale tutaj wam chciałem pokazać, że są dwa napinacze, widzicie? Do dwóch łańcuszków. No i dobra, tutaj już łańcuszki są luźne. Pościągałem, sobie wszystko poznaczyłem. Chciałem wam pokazać tutaj wał, nie? Z tej strony widzicie? Tutaj on ma tutaj takie nacięcie. Więc czy to widzicie, to jest właśnie lokalizacyjny pin. Tutaj u nas to się nazywa keyway albo udraw key. Widzicie tutaj? Na górze jest znak. No i dlatego on musi tutaj się zgrywać. Dlatego sobie poznaczyłem koło względem bloku, żeby wszystko było cacy potem. Powyciągałem popychacze, wałki. Tutaj zostawiłem to, bo nie mam klucza do tego. Musimy zamówić klucz do tego, żeby to odkręcić od wałka, więc na razie niech zostanie tak, jak jest, bo chodzi mi o to, żebym teraz ściągnął głowicę, powyciągał zawory, powyciągał tłoki, wyślemy głowicę i wtedy będziemy mogli złożyć zamówienie na części, co będziemy potrzebowali. Zrobić całą listę części. No i potem znowu możemy to przykryć i zostawić znowu na półtora tygodnia, <laughs> albo jak i nie więcej. No tak jest. No i tutaj mam osobno części, tutaj mam osobno, zawsze segreguję sobie, żeby potem było łatwiej. Zawsze potem się łatwiej składa. Nie wiem, czy też tak macie, czy też tak robicie, czy po prostu... Znam też ludzi, którzy to wyciągają i po prostu kładą na jedną kupę i potem to składają. No ja bym tak nie mógł. Dobra, ściągnąłem już głowicę. No to nie wygląda tak najgorzej, nie? Zaworki powyciągamy, wyślemy ją na planowanie. No ale tutaj teraz chodzi o to, że zabiorę się od razu za wyciągnięcie tłoków i zobaczenie, jak tłoki wyglądają. Czy nie są gdzieś spękane, czy coś.
Bo pierścienie to na pewno zamówimy, ale chcemy zobaczyć, czy tłoki są dobre. Jeśli są tłoki dobre, no to tłoki prawdopodobnie zostaną. Ale właśnie muszę zobaczyć, wyciągnąć, bo tutaj tak, z tej strony mogą nie być żadne pęknięcia, ale z drugiej strony czy tam po bokach mogą już się pojawić, więc żeby zobaczyć, sprawdzić, czy tłok jest naprawdę dobry, trzeba tłok wyciągnąć. Ale dużo jest takiego syfu, widzicie? Nie wiem, czy to jest brykiet, czy to jest po prostu plastik. Po prostu syf. No nic, trzeba ściągnąć jeszcze pompę olejową, case i wyciągnąć tłoki. No i dobra, w takim mamy rozpołożenie ten silniczek. Tutaj gotowy już do wyciągnięcia tłoków. Widzicie, tutaj ten case musiałem ściągnąć, żeby dostać się do tłoków. No i teraz będziemy sobie wyciągać tłoki. Przy okazji sprawdzimy panewki. Wszystko cacy. Nie widzę nic, żeby miało jakieś ubytki czy coś, czy było gdzieś zatarte. No tak, cylindry są w porządku. Wyczyścimy je. No, a tłoczki tak wyglądają. Tłoczki te są w porządku. Wiadą tylko nowe pierścienie, bo jak już robimy, to niech pierścienie sobie wiadą nowe, choć te są też dobre. Nie widzę nic tutaj, ładnie je jeszcze wyczyszczę. Zobaczę, ale nie mają żadnych pęknięć ani nic. Więc możemy już zamawiać części. No i ściągnąć zawory z głowicy, wysłać do planowania i czekać, robić inne roboty. Dobra, głowica już będzie gotowa do planowania. Zawory już powyciągałem. No i co jedynie zobaczyłem, ktoś tutaj był, ale powiem wam, że nie dotknął uszczelniaczy, nie dotykał uszczelniaczy na zaworach, bo wyciągnąłem, ściągnąłem tylko sprężyny z zaworów i normalnie zawór mi wypadał. Są tak zajechane te uszczelniacze. No i mega twarde, czuć. Normalnie jak plastik. To ktoś przeoczył to. No i tutaj są zaworki. No i tak. Więc zabieramy się powoli, bo już nam pierścienie przyszły, jest trochę wolnego czasu. Składamy ten silnik na raty. Znaczy składamy, no mówię tak składamy, nie wiem czego tak mam, ale no ja składam. <laughs> No i dobra, tutaj już sobie to poczyściłem te siedziska. Użyłem do tego starych pierścieni z Astry, bo robiłem niedawno remont silnika przy Astrze i zostawiłem sobie stare i idealnie pasują, żeby tutaj ładnie ten syf wyczyścić. Widzicie, tego syfu było tam. No i tak, a nowe nam wjadą z firmy Meichle, bo tak, z main dealera byliśmy, dzwoniliśmy, znaczy pytaliśmy, to w main dealerze nie ma dostępnych, są tylko dostępne pierścienie razem z tłokami, więc powiedzieliśmy dziękujemy bardzo. Znaleźliśmy w innej hurtowni Pierścienie. I są dostępne. Wszystko ładnie oznaczone, każdy pierścień gdzie jest. No i tak, pierścienie nowe już założone, tłoki wyczyszczone tam, gdzie powinny być najbardziej. Tutaj się już za bardzo nie spuszczałem nad tym. Tutaj gdzie trzeba są wyczyszczone, wszystkie rowki są powyczyszczane. Więc teraz będziemy wkładać na blok. I tak, stojaka do bloku, jak nie miałem, tak nie mam. Z tamtą Corsą miał być zamówiony, szef miał mi to zamówić, ale teraz się go pytałem, mówię, gdzie jest mój stojak, bo w sumie to zapomniałem nawet o nim. No ale to stwierdził, że nie był wtedy dostępny i że zapomniał też. Mówię, no dobra, muszę wierzyć mu na słowo, bo naprawdę jest w porządku. Jako szef. Raczej by mnie nie okłamał z tym, że nie chce mi zamówić stojaka za 100 funtów, nie? Ale no to sobie poradzę tak, jak sobie poradziłem wtedy z Corsą. Włożę do imadło, mamy spore imadło, a teraz się biorę za zakładanie tłoków. Będę wkładał tłoki do silnika. Przed tym wyczyszczę blok sobie jednak i zrobię honing na cylindry. Że wyczyszczę cylindry dokładnie i dopiero włożę tłoki. No i dobra, te tłoki już nam wjechały tutaj, będziemy kręcić paneweczki. Silnik mam tak wywrócony, ale tłoczki tutaj są. I tak, moment dokręcenia to będzie dwa kroki, 30 Nm i 90 stopni. Więc będziemy kręcić 30, 30, 90 i 90. No i tak zrobiłem wszystkie cztery, skręcimy, potem odwracamy. Zaworki już tutaj dotarłem, więc biorę się teraz za ich zakładanie. Pierw sobie założymy uszczelniacze na zaworki oczywiście, nowe. Potem wiadomo zaworki, obczyścimy wszystko, co tam jeszcze mamy, blok do obczyszczenia i będziemy zakładać uszczelkę pod głowicę i skręcać. Głowica już jest skręcona. Tak jak mówiłem, 40 Nm, 90 stopni i potem jeszcze raz powtórzyć 90 stopni. To są trzy kroki do kręcenia. Jeszcze tutaj te małe musimy wkręcić sobie śrubki. To jest 8 Nm i 90 stopni. Dobra, składam już tutaj pod rozrząd i tutaj na dole na wał. Widzicie? To ma takie tutaj punkt lokalizacyjny. Tutaj też jest takie wyżłobienie. I to powiem wam, że raczej to wam nie wejdzie inaczej niż tylko w tym punkcie. Opa, widzicie? No i teraz wiem, że jestem. Że ładnie mi to siedzi. Bo tutaj mam nawet zaznaczone, sobie zaznaczyłem, jak ściągałem. Widzicie markerem? Gdzie jest. Więc to na pewno jest tutaj. Opa. No i dobra, teraz przyłapię to sobie śrubą delikatnie, żeby nie zmiażdżyć tej, bo ta też ma tutaj, widzicie, takie większe nacięcie na koło pasowe. Nam tutaj wejdzie z firmy BGA, to taka brytyjska firma. Sporo tego zakładamy, nigdy nie było problemu, naprawdę. Nie wiem, czy jest dostępna w Polsce, ale tutaj sobie koło nastawiłem zębate. Teraz tutaj sobie będę zakładał wałki razem z rozrządem i ustawię rozrząd. Potem jak ustawię, to wam postaram się wyjaśnić.
Kurczę, co tutaj się od Janie Pawla? Z tymi kluczami tak nie wolno. Jeszcze trytytka? No nie, no nie. Co to za parodia? <coughs> Nie no, a tak serio, no to ustawiam sobie teraz rozrządzik. No i dobra, tutaj już mam ustawione cały rozrząd. Nie ma tutaj żadnych blokad czy coś, jest wszystko na znaki. Wał musi być na TDC, na położenie, na martwy punkt tłoka. Tłok musi być w górze. Nie wiem, jak to u was się nazywa. U nas się nazywa TDC. Tutaj ma taki movement, ale sobie zrobiłem na stary znak. Koło oczywiście wymieniłem, bo było w zestawie. Przerysowałem znaki. No i teraz ustawiłem. Tutaj jeszcze ten napinacz dokręciłem. Ten napinacz tutaj jest 85 Nm. Teraz luzuję sobie ten napinacz. Opa, widzicie? Ładnie się ruszył. Tutaj mam na znakach. Tu mam na znakach, tu mam na znakach. Wszystkie moje balans shafty są na znakach, tak jak były. Więc no co, tylko się cieszyć, nie? No i dobra, w takiej jest pozycji. Tutaj pompa już olejowa nam wjechała. Tutaj bottom case nam wjechał. To jest podpora miski olejowej. Tak się to po polsku nazywa chyba. I tak, łańcuszek nam wjechał. Więc tutaj jest wszystko cacy. Obudowę już założyłem. Teraz zluzuję sobie tą śrubę. Założę koło. A jeszcze uszczelniacz muszę zmienić, ale to sobie zrobię to teraz, bo zgapiłem się. No i tak. A jeszcze tą zaślepkę, bo jest też w zestawie. Razem z tym. Razem z uszczelniaczem. Więc sobie tutaj teraz obudowę skręcę. Wszystko. No i dopiero zobaczycie go teraz, jak go już będę wkładał na auto. Jeżeli wam coś pokażę, jeśli coś będzie trzeba, coś takiego, żebyście uważali. A jeżeli nie, no to dopiero jak go będę odpalał, bo nie chcę przedłużać odcinka. Już chyba wszystko to, co mogłem pokazać, to pokazałem. Z rozrządem wytłumaczyłem. Może nie do końca, nie wiem, nie jestem dobrym kimś, kto tłumaczy. O, tak bym to ujął, że więc jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie komentarz pod filmikiem. Postaram się pomóc. No i dobra, silnik już zabudowany, gotowy do wożenia. Troszkę z tym zeszło, bo trzeba wszystko poczyścić ze starego silikonu, bo silnik już troszkę ma, więc robótki to już były jakieś robione, silikonu było multum wszędzie, więc już wszystko poczyszczone, dobrze poskładane, troszkę tybo z turbiną zachodu, ale wszystko już na swoim miejscu, więc wkładamy go. No i dobra, jestem już tutaj przed wkładaniem tego silnika. Przełożyliśmy go na pierwszą rampę. No i co tutaj muszę uważać? Na pewno muszę uważać na ten cały tutaj katalizator.
Tutaj razem z tym ramieniem, bo to mi musi wejść tam. Widzicie tutaj tą tulejkę taką? Ona musi mi wejść tutaj. Tam troszkę podgiąłem, bo nie dało rady tutaj tego odkręcić osobno, bo potem nie mam dostępu do tej śruby. Widzicie? Więc to wygląda tak. No i się go postaram już teraz włożyć. Już dzień nam się prawie kończy, ale chciałbym go już tutaj przymocować tak, żeby potem można było go wypchnąć, bo już raczej dzisiaj go nie odpalę. No i tutaj jeszcze nie ma poduchy, nie? Bo tutaj ta poduszka będzie na naszej drodze. Więc jak go włożę, to dopiero przymontuję poduszkę. Jeszcze tutaj sobie muszę odciąć ten kowenter. No i dobra. No więc tak to wygląda. No i dobra, już jest na aucie. Jeszcze tylko popodpinamy i będziemy odpalać. No i dobra, już jest tutaj ładnie popodpinane, wodą zalane, ale ładnie sobie zeszła. Jeszcze dolejemy. Płyn do wspomagania zalany. Klimatyzację nabijemy później. Teraz jeszcze dolewam tutaj oleju do skrzyni biegów. Tam przez odpowietrznik, bo wyleciało mi około litra. Tutaj jest litra, więc sobie wleję to w taki sposób, bo już butelka mi nie będzie potrzebna, więc wkręciłem dziurkę, włożyłem wężyk, wężyk prosto do odpowietrznika. No i tutaj zrobiłem dziurkę na górze, żeby odpowietrzenie było. System i sobie ładnie teraz spływa. No i dobra, doleję płynu. Mam nadzieję, że bateria jest cała, bo nie wyjmowałem. Zostawiłem ją w aucie i będziemy odpalać. Oto nadeszła ta chwila. O, kurczę, ciężko było się dostać. Dobra, no i nadeszła ta chwila. Więc kody usunąłem, tam jeszcze parę zostało. Mam nadzieję, że bateria jest cała. No i dobra, odpalamy. Okej, ten dziwny stukot, to już wiem, skąd jest ten stukot. To jest stukot od drive plate. Mi obija o backplate przy skrzyni biegów. Kurczę, on mi się tam trochę podgiął. No i dobra, chodzi. Teraz go odpaliłem, zaraz wam pokażę, co tam mi tak stukało. Nie przyjrzałem się, ale taki jest backplate, my to tutaj nazywamy, co jest pomiędzy silnikiem a skrzynią. Zaraz wam pokażę, to jest taka jakby kurwa uszczelka dookoła, nie? Taka metalowa. Tak. Widzicie? To jest ten drive plate. On tam obcierał. To mi się troszeczkę podgiął. Opa. O, nie wiem, czy tam będziecie widzieć. O, tam jest troszkę zgięty, nie? No i musiałem go odchylić.
No i dobra, pochodził już, godzinę mi chodzi. Ładnie się odpowietrzył. O, oparzyłem się. Wszystko cacy. Tutaj tylko ten plastik mi się nie podoba, bo rozsypał mi się w rękach. Klient został poinformowany, nie chce tego wymieniać. Kazał to jakoś zabezpieczyć, więc jakoś to zabezpieczymy, pewnie izolacją. I ten, składam go do końca, już dzisiaj chcę go skończyć, niech wyjedzie. Tutaj miałem problem z wypadaniem zapłonu, ale już teraz wiem dlaczego. Bo tak, pozamieniałem cewki, pozamieniałem świece, a zapomniałem, że jak wyciągałem wtryski, wtryski były trochę przykurzone i obtarłem je szmatą. I wydaje mi się, że gdzieś zapchałem dziurę od wtrysku i po prostu wypadał cały czas na cylindrze drugim. Teraz już chodzi ponad godzinę i nie mam ani razu nie zostało zanotowane, że wypadł zapłon. Był problem na cylindrze drugim. Więc tak, remont skończony. Jeśli się podobało, pomogłem coś, to dajcie suba, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, jeśli macie jakieś pytania, bo dużo rzeczy nie zostało nagrane, bo chciałem ten odcinek z deka skrócić. No i tak, no i do następnego remontu. Trzymajcie się.